Ej, dziewczyny. Co, Aurora? Przedstawiamy się widzom, Laura? Jasne, Aurora, czemu? Okej, Laura. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta. Ej, Patrycja. Co, Agata? Będziesz moją BFF, Patrycja? Jasne, Agata, czemu nie? Ok, Patrycja. Ok, Agata. Dobra, dziewczyny, nie wiem jak wy, ale co my dzisiaj robimy? No jak to co? Ty już zapomniałaś? Nie, no ja pytam się dopiero, co my teraz robimy? Co my będziemy teraz robić? Co my teraz będziemy robić, się pytam. Oj, no nie wiem, Aurora, trudne pytanie. Będziesz moją BFF, Aurora? Jasne, Kornelia, czemu nie? Ok, Aurora, ok, Kornelia. Ej, w ogóle, dziewczyny, może dzisiaj pójdziemy do domku Gabi, bo dawno żeśmy nie było. Co wy na to? Oszalałaś, kobiet? Przecież dopiero co jest, która godzina? No 7:59, zaraz 8. Zaraz trzeba tutaj sobie siedzieć spokojnie, sobie pogadać, a nie tylko po prostu nas. Przecież dopiero co się spotykamy, nie? No rzadko, ale no, bo jest nauka i to. No dobra, Antonina, ale wiesz, możemy rzucić szkołę, nie? Rzucić to chyba na pewno, ale szkołę to już trochę drobna przesada. Wiesz, o co mi chodzi. No właśnie wiem. Ej, Fiona! Co, Edyta? Będziesz miał BFF, Fiona? Jasne, Edyta, czemu nie? Ok, Fiona, ok, Edyta. Ej, dziewczyny, a wiecie, że Waleria i Frania powróciły? Znaczy no, Waleria i Frania są teraz już najlepszymi przyjaciółkami. Twoja siostra jest taka okropna, nie? No i to masakra okropna, wiesz, o co mi chodzi. No, że nas mi się nie chce wierzyć, że mi się nie chce o niej myśleć. No, morda w kubeł, ale no bez jaj, no żeby Frania była podłą osobą, no to ja rozumiem takie zachowanie, ale no okej, ale no Frania to jest moją siostrą, nie? Ej, a w ogóle wiecie, że Waleria też jest 100% okropna. No, ej, a wiecie, że mój Henryk jest spokojny i w ogóle, że chodzi mi tutaj o brata, nie? O mojego brata. A ja nie mam, a jestem jedynaczką i co mi zrobisz? No gówno. Aurora, bo jeszcze raz tak do mnie powiesz, już więcej i ten, bo nasza przyjaźń już się skończy. No dobra, już nie będę cię wyzywała, Kornelia. Ja mam nadzieję, a ja też cię nie będę wyzywać. Jak tak do mnie powiesz, właśnie wiem. Dobra, dziewczyny, Patrycja, a jaki i ten, a twój brat jaki jest? Spokojny? No zawsze jest spokojny, Agata, co ty nie widziałaś go? Widziałam, widziałam, Patrycja, co? Przecież byłam w twojej domu. Przecież byłam w twoim domu, w twojej chałupie, jak nie było tych twoich starych. A wiesz, że jest tylko mama i że tylko mamy nie było, bo mama była w pracy. Właśnie wiem. A w ogóle czemu twoja mama zawsze musi do pracy?
Nie wiem, bo jakaś ma tam spotkanie, że nie wiem, że z kimś tam chodzi, że znajduje, że po pierwsze znajduje sobie idealnego faceta, którego nigdy nie miała. Aha, bo jej mąż już nie żyje, tak? No a co, żebyś wiedział. No to szuka teraz nowego faceta, no. Agata, no, przecież widziałaś, nie widziałaś mojej mamy, jak chodzi i szuka nowego faceta, no. Kobieto, no. Ale no, ale wiesz, że ty mówisz to na żarty, nie? No tak, ale no żarty, ale no ale mówię ci serio, że moja mama Kamila, wiesz, która w stroju superbohaterskim. No, to co? To znajduje sobie idealnego chłopa, jakiego w życiu ma. Znaczy, no, jeszcze nie ma, ale dopiero go szuka. A, no. A ty, no, a jeszcze nawet jeszcze nie skończyłam. No i co, że nie skończyła? No gówno, żebyś wiedziała. Patrycja, błagam cię, nie wyzywaj mnie, jestem twoją przyjaciółką, wiesz o tym. Właśnie wiem. No i takie tam rzeczy. Ej, wiesz jaka jest Waleria, nie? No, jak przyszłaś do mnie do domu, to wiesz co ona ci powiedziała. No, że mam stąd wyjść. No, wyjść to już na pewno, ale no... Wiesz co ci powiedziała? To coś okropnego. Co takiego? No, że wyjdź stąd, Patrycja, nie chcemy cię, wiesz. By zaprosiła też Moanę przy okazji. Ta wstrętna baba, już jej nie lubię. No ja też nie. Ale w ogóle, czemu twoja siostra jest taka głupia? Ja nie wiem, o co chodzi. Ja też. Ej, dziewczyny, opowiedzieć wam, czemu moja siostra jest głupia. Wiecie, która? No, Waleria, tak? Tak. No tak, to Waleria. No, Waleria! No, już wiedziałam, że to Waleria. Czemu twoja siostra zawsze nas wygania i w ogóle nie wiem, o co jej chodzi? Ja też. Ale najgorsze jest to, jak nas wyzywa. Ej, Lena! Co, Felina? Będziesz Lena? Jasne, Felina, czemu nie? Ok, Lena. Ok, Felina. Ej, a w ogóle słyszałaś to? Co? Że wiesz, że Frania i Waleria są okropne i są teraz najlepszymi przyjaciółkami? Co ty gadasz, Lena, na serio? Ale ja nie wiem o tym. No mówię ci serio, tak dziewczyny mówiły. Pff. Frania i Waleria, no bez jaj, no. Od kiedy się oni przyjaźnią? Ej, Fiona. Co, Felina? Od kiedy twoja siostra i siostra Agaty się przyjaźnią? Ja właśnie nie wiem. Ja muszę się od niej zapytać. Odpuść sobie, Fiona, ona cię nie posłucha, ona jest taka... Ona jest debilką, kretynką, nie słuchaj się. Słuchaj nas, jak już. No dobra. Ale wiesz, o co mi chodzi, Edyta, nie? No właśnie wiem, Fiona. A w ogóle najgorsze jest to, bo że Fran jest taka popieprzona, bo mnie tak wkurza, że zaraz mogę jej w mordę przywalić. Wiesz, o co mi chodzi? W mordę to przywalę, ale na pewno, a wiesz, że jest 4 luty. Co ty gadasz? Przecież dzisiaj jest niedziela, dzisiaj kino jest zamknięte i co? Przecież umawiałyśmy się kiedyś tam na kino, że mamy iść w tym tygodniu. Znaczy nie w tym tygodniu, tylko chyba nie pamiętam kiedy.
Pytałem cię chyba w lesie, że możemy do kina, znaczy, no ty pytałaś, czy może do kina pójdziemy. Edyta, nie żartuj, przecież dzisiaj jest niedziela, dzisiaj jest zamknięty. W sumie aquapark jest otwarty, to możemy tam pójść gdzieś. Ale do jakiego? Przecież w Wągrowcu już byliśmy, w naszym miasteczku, co nie? Może weź, może gdzieś pójdziemy do Poznania, do Term Maltańskich, może tam będzie zajebiście. No może, ale no, może jeszcze dziewczynę zaprosimy, bo tak to bez dziewczyn to będzie nam nudno. No dobra, muszę się o coś zapytać. Dziewczyny! Co, Edyta? My z Fioną sobie ustalałyśmy, czy kiedyś tam pójdziecie z nami do aquaparku do Poznania. Co wy na to? Ale wiesz, że my nie mieszkamy w Poznaniu, tylko w Wągrowcu. No właśnie, przecież mamy dużo kilometrów stąd od Poznania. No właśnie, oszalałaś? Przecież jak już to możemy iść do Wągrowca, ale nie do Poznania, no bez jaj, no. Już mamy dużo kilometrów. Ale no wiecie, no samochodem pojedziemy i w ogóle. Tylko nie mów, że pieszo. Nie no, pieszo to nie, ale no samochodem pojedziemy. Jak my się wszyscy zmieścimy, jak jest mało miejsca w samochodzie? No to limuzyną pojedziemy. Ta, limuzyną to na pewno, ale no limuzyną to wiesz, co się robi, nie? No, co takiego niby? Kobieto, zadałem ci takie proste pytanie i w ogóle nie umiesz na nie odpowiadać. Przecież chyba ty doskonale wiesz, Laura, że limuzyną się jedzie młoda para. Młoda para to może na imprezę sobie jechać, ale no wiesz, chodzi mi o coś konkretnego. Co takiego niby? Tylko nie mów, że limuzyną, samochodem. Ja bym na twoim miejscu powiedziałabym to samo. Co takiego? No to co mi powiedziałeś dokładnie? Limuzyną, tak? A ja bym na twoim miejscu powiedział, że samochodem. Oj, sorry. Gdzie ja jestem? O. Antonina, czemu mnie przewaliłaś? Ja cię nie przewaliłam, Felina cię przewaliła. A, dobra. Felina, rób trochę odstępu, bo ten... Ej, wiecie co? Co, Kornelia? No właśnie, co? No właśnie, co? Ej, wiecie, że Waleria i Frania się przyjaźnią, nie? Już nam to mówiłaś. No właśnie. Kobieto, przecież mówiłaś już nam to chyba z 10 razy. No właśnie. A co? Ty nie masz tego samego powtarzać, no. Kornelia, weź się trochę zastanów nad swoim życiem, okej? No dobra, dobra, następnym razem się trochę poprawię, mam nadzieję. Ale no dobra. Ale no wiecie, że Artur teraz powraca i koci domek Gabi, chłopski kot, Merkat, Baby Box, wiecie, o co chodzi, że będą pomagały nam w dzisiejszej misji. Co dokładnie nie powiedziałam dokładnie w jakiej, ale no zaraz się dowiedziecie się, W jakiej misji? No dobra, ale no, po pierwsze to Maria i Eliza powróciły, a po drugie to Lodowej i Tostowej nie ma, bo siedzą w jaskini. No właśnie. Chyba że wynajął sobie apartament jakiś w Wągrowcu. Apartament w Wągrowcu? No bez jaj, Antonina. Przecież nigdy w życiu nie wynajęły żadnego apartamentu. Musimy się o coś zapytać. Złodziejów się nie pyta. No właśnie, jak już to nas się pytaj. No właśnie. Ty, a może pójdziemy dzisiaj do tego, do Parku Tatrzańskiego Narodowego? No to se chyba jaja robisz, Felina. Przecież nie chce mi się tam w ogóle chodzić. No właśnie, mi też się nie chce. No dziewczyny, a wy chcecie? Agata, Patrycja, Aurora, chcecie? Do Parku Tatrzańskiego? Co ty? Felina, może następnym razem gdzieś pójdziemy. Bo tak naprawdę Edyta nam powiedziała, że my pójdziemy do tego, do term, że pojedziemy do term maltańskich w Poznaniu. A wiesz, ile jest tam kilometrów do Poznania? Chyba tam z 200. Gdzie tam z 200? Z 200 to najbardziej do Krakowa jest. No co ty za głupoty pieprzysz, Aurora? Przecież oczywiście, że nie z 200 kilometrów, tylko jak już to do Torunia jest 200. Co? Aby na pewno, jak już to my mieszkamy w Wągrowcu, nie w Gnieźnie. No właśnie wiem, ale ci mówię, jakbyśmy na przykład mieszkały w Gnieźnie, w jakimś tam bloku, nie wiem, uznajmy, że na Orzeszkowe, no to, no, też, to mamy ten, 200 kilometrów do Torunia, no Jezu. A tak naprawdę to mamy 300, bo mieszkamy w Wągrowcu. Czy tam 400, nie wiem, jakby to powiedzieć, bo muszę sprawdzić w mapie Google. Google Maps muszę sprawdzić. No dobra, ty mnie tutaj nie pieprz o żadnej Google Maps, czy tam o jakichś tam innych pierdołach. Tylko co my będziemy robiły? Będziemy gadały, gadały, gadały przez cały dzień? Nie! Musimy dupsko ruszyć, żeby spędzać sobie razem czas zajebiście z 10 przyjaciółkami. Ale no tak naprawdę to możemy, to gdzieś pójdziemy do domku Gabi. No dobra, to idziemy. No okej, sama się tego chciałaś. No. Czekaj na mnie, Agata. Okej, Patrycja. Oj, sorry, Lena. Niechcący cię dotknęłam. Właśnie wiem. Cześć, dziewczyny! Hej, Artur, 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 hej, Artur. Co u ciebie tu sprowadza? Wiecie, tak sobie pomyślałem, że może pójdę z wami do domku Gabi, jak tak sobie powiedziałyście. No dobra, Artur, ale no wiesz, dzisiaj sobie tak sobie powiedziałam, tak, że Eliza i Maria powróciły. A po drugie, po pierwsze Eliza i Eliza powróciły. Po drugie, Tostowa i Lodowa siedzą w jaskiniach. A po trzecie, Co jest po trzecie? Że Waleria i Frania się przyjaźnią. Czyli Waleria jest siostrą Agaty, a Frania jest siostrą Fiony. Naprawdę? Od kiedy oni się przyjaźnią? Przecież ty ich nie lubisz. Ty ich nie lubisz. Właśnie wiem, że ich nie lubię. Ale chodzi mi tylko o to, o taką jedną rzecz, że Waleria i Frania to są najlepsze, najlepsze przyjaciółki. Bo kiedyś było tak, że Waleria chodziła z Moaną, a teraz Waleria chodzi z Franią. Czyli to są najlepsze przyjaciółki. No, tak szczerze mówiąc, to najlepsze przyjaciółki nie wyzywają się i w ogóle tylko nas wyzywają, jak już. Dobra, musimy to zgłosić do waszych sąsiadów. Idziemy do domku Gabi. Gabi, Gabi, obudź się! Mamy pilną misję do załatwienia. Co się dzieje? Jak to co się dzieje? Mamy misję. Ale jeszcze dopiero ta misja się nie zaczęła, tak? Dajcie mi trochę pospać, tak z 5 minut. Nie no, kobieta oszalała chyba. Musimy wzywać naszych sąsiadów. Jakich sąsiadów? No Gabi, no ty nie wiesz jakich sąsiadów, no chłopskiego kota, Merkat i Baby Box, no to ty zapomniałeś już. Nie pamiętasz nas? Pamiętam, pamiętam, ale no... Wyjście z tego pudła wszyscy. Dobra, już wychodzimy. Merkat, wychodź. Oj. Kurde, muszla. Co się dzieje? Mamy misję do załatwienia, Merkat. Jaką? Przecież nawet ta misja się jeszcze nie zaczęła. Właśnie wiem. Ale i tak was lubię, ale no, tylko mówię, o co chodzi. No właśnie wiem. Baby Box, chodźcie. Już idę. A gdzie chłopski kot? Już wyłazi z pudła. Aha, okej. Chłopski kocie, wychodź! Jezus Maria, dziewczyny, co się dzieje? Jak to co się dzieje? Mamy misję do załatwienia. No chyba, żeście do reszty zwariowali. Przecież nie mamy jakiejś misji. Przecież dzisiaj jest niedziela, możemy sobie odpocząć. Co nie, dziewczyny? O, oczywiście, chłopski kocie. No jasne, chłopski kocie, czemu nie? No, i tak naprawdę to dzisiaj jest niedziela, a po co nam misja? Przecież nic złego się nie dzieje. No właśnie, po co nas to wzywałyście? Tak, po pierwsze to Eliza i Maria powróciły, po drugie Tostowa i Lodowa siedzą w jaskiniach, a po trzecie siostra Agaty i siostra, i moja siostra oczywiście, się przyjaźnią. Co? Oni się przyjaźnią? Od kiedy? No bez jaj, przecież ty nienawidzisz swojej siostry. A ty, Agata, ty też nienawidzisz swojej siostry, co nie? Jasne. Ja najbardziej nie lubię Walerii, bo ona jest taka popieprzona, bo mnie tak wkurza, że mogę, że w łeb zaraz dostanie. Nie, Patrycja? O, oczywiście, Agata. No, a mój brat taki spokojny, mój też spokojny brat. A ty, Edyta, masz jakieś rodzeństwo? Nie, Antonina, jestem jedynaczką jak coś. Aha, okej, tylko tak się pytam.
A ty też jesteś jedynaczką i co? Ja też jestem jedynaczką. Ja nie mam nawet tego, siostry i brata. Przecież ja się ten... Nie z rodzeństwami się urodziłam, tylko sama się urodziłam. Ja też. Dobra, nie wiem jak wy, ale no... Ja nienawidzę swojej siostry i Agata tak samo nienawidzi swojej siostry, Walerii. A powiedz to jeszcze raz, Agata, co w tym złego nie lubisz? No bo Waleria jest jakaś popieprzona, bo ona zabiera mi telefon, ona pisze sobie z koleżaneczką, tą z Franią, z twoją siostrą, nie, Fiona? No. I w ogóle ten, i przyjaźni się z nią. Ona jest jakaś popieprzona tej. No właśnie, trzeba jak najszybciej odwrócić jej uwagę. A tam uwagę to na pewno. Ta, ale musimy powiedzieć kilka słów Frani i Walerii, a w ogóle to jak coś, to nie zwracajcie na nich uwagi. No właśnie, bo co w tym złego, że tak naprawdę Waleria przyjaźni się z Franią. Przecież ostatnio widziałam, jak Waleria przyjaźniła się z Moaną, ale tak naprawdę to Waleria nie lubi Moany, więc no. Więc Waleria przyjaźni się teraz z Franią, bo Frania i Waleria to są najlepsze przyjaciółki. Love, po prostu. Dobra, nie zwracajcie na nich uwagi, niech się nie zostawmy je w spokoju najlepiej. No. I po prostu nie zwracajcie na nie uwagi, no po prostu to są takie popieprzone kretynki, że wiecie, że normalnie słów mi brak. No mi też, mi też, mi też. Ale dobra, jak najszybciej musimy to załatwić i musimy powiedzieć mojej siostrze i siostrze Agaty kilka słów. No to do dzieła. Czy ja dobrze słyszę? No dzień dobry, znowu żeśmy powróciły. No właśnie, Eliza. Będziesz w Eliza? Jasne, Maria, czemu nie? Ok, Eliza. Ok, Maria. Dziewczyny, co wy tutaj robicie do jasnej cholery? No właśnie. Czemu się tutaj zjawiłyście po pierwsze? Bo chcemy okraść twój dom, Gabi! Ha, ha, ha! Hej, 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 Maria, jeszcze się nawet misja nie zaczęła. Właśnie wiem, Eliza. Ale właśnie, skoro jesteś moją najlepszą przyjaciółką, no to musimy trochę pozabierać parę rzeczy. Mój dom okraść, ale no Artur, weź coś zrób, no bo to nie wiem, o co im chodzi. Stać! Nie ma przejścia! No właśnie, nie ma przejścia. Jak nie ma przejścia? Musi być jakieś przejście. Maria, zrób coś. Bo te koty mnie blokują. Jakie koty? No takie koty, no srakie, żebyś wiedziała, Maria, no weź coś zrób. Tylko po pierwsze nie mam strzelby, po drugie nie mam pistoleta, a po trzecie to jestem bezbronna. Aha. No to czemu nie wziąłeś tej strzelby? Jeśli właśnie nie wiem, bo nie mogłem znaleźć, no to wam ją zabrała, no. A po co się przekrzykujesz, no? Nie twoja sprawa. Właśnie. No dobra.
Czy żeśmy dobrze słyszały? Ja z Franią się przyjaźnimy, tak? No jasne, będziesz mógł Waleria? Jasne, Frania, czemu nie? Ok, Waleria, ok, Frania. Waleria, Frania, co wy tutaj do jasnej cholery wyrabiacie? No właśnie. Wy chyba wiecie, że nas denerwujecie, prawda? O co im chodzi? Ja właśnie nie wiem. Fiona, możesz mi to wreszcie jakoś wytłumaczyć? No bo wiesz, no bo tak sobie pomyślałam, że wy jesteście okropne, wy oba jesteście okropni. Waleria, weź jej nie słuchaj najlepiej, co? No właśnie, ty też jej nie słuchaj, Frania. Twojej siostry okropnej. Ty sama jesteś okropna. A, ej, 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 ty na mnie się nie skarż, tylko na nich. No dobra. Fiona, możesz mi powiedzieć, czemu tutaj przylazły do domku Gabi i możesz mi wyjaśnić, czemu my cię tak ostro cię denerwujemy? No właśnie, to jest nie fair. Zamknij się, kretynko, nie z tobą gadam. Agata? Co ty tutaj wyrabiasz? I dlaczego jesteś z Patrycją? A po gówno się pytasz, żebyś wiedziała. Ej, dziewczyny, wiem, o co im chodzi. No właśnie. Może chcą, żebyśmy się z nimi nie kolegowały. No właśnie, tej. Ej, one są jakieś dziwne, nieprawdaż? No właśnie. Możecie mi tutaj powiedzieć, o co tutaj chodzi i dlaczego wy robicie aferę z tego? Oj, weź Waleria, już nie przesadzę, zeszcie zamkniemy cię w psychiatryku. Tak samo jak Frania. O co ci chodzi, kobiet? Zwariowałeś? Chcesz nas zamknąć w psychiatryku? No bez jaj, przecież chyba ja dobrze wiem, że jestem starsza o 2 lata i ja dobrze wiem, że ja cię powinnam zamknąć w tym psychiatryku. Kobieto, no opanuj się wreszcie. A ty się nie wtrącaj. No i co mnie to obchodzi, no? A ty się nie wtrącaj, kobieto, no idiotko, po co aferę robisz, no? Ty jakaś popieprzona jesteś. No właśnie. Waleria, Frania, uspokójcie się. O, wiem, co może z tego wyniknąć. Co takiego? Jak to co? Patrycja, ja naprawdę bardzo cię lubię, ale tak naprawdę nie jestem twoją BFF, tylko ja jestem BFF Fiony, okej? No dobra, ale i tak możemy się przyjaźnić, nie? W końcu ja też cię lubię, Edyta, nie? Jasne, Patrycja, czemu nie? Ok, Edyta. Ok, Patrycja. Ej, Agata! Co, Patrycja? Będziesz mu BFF Agata? Jasne, Patrycja, czemu nie? Ok, Agata, ok, Patrycja. Dobra, dziewczyny, wy się mi tutaj nie przedstawiajcie jakiś tak z BFF, tylko dobra. A wy też się przedstawiacie i co? Gówno mnie to obchodzi. No właśnie. Edyta, chodź tu. Znaczy, ja mogę przyjść. A ty, Lana, idź tu. Edyta, co Fiona? Będziesz mu BFF Edyta? Jasne, Fiona, czemu nie? Ok, Edyta, ok, Fiona. Dobra, no, dobra, my też się przedstawiałyśmy, ale no okej, no. No wiem, ale... No. Dobra, dziewczyny, róbcie aferę!
A no aferę robisz to bez jaj, no. Dobra, kobieto. Zamknąć cię w psychiatryku! Zamknąć cię w psychiatryku! Kornelia, no! Uspokój się, co ty za jakiś... Wmawiasz mnie do psychiatryka? No ty chyba powinnaś pójść. Zamknij się, idiotko! Ty powinnaś pójść, nie ona! Przecież ona jest zawsze grzeczna! Jezus Maria, Frania, ratuj mnie! Oszalałaś, Waleria? Przecież to tylko lew, nic ci nie zrobi. Jak to nie zrobi? Przecież on jest groźny, przecież on należy do dziewcząt. Znaczy no, do policji Fridy. No i dobrze, dziewczyny, jeszcze wam w dupie źle. No właśnie, a wy się nie wtrącacie, bo jesteście jakieś głupie, nie wiem. Skąd wy się urwałyście do cholery? No właśnie. Ej, chłopski kocie, Berkat, Baby Box, weźcie coś zróbcie. Wiecie, że jesteście nienormalne, prawda? No właśnie, opanujcie się w końcu. A ty nie dramatyzuj do cholery, to ty nie dramatyzuj, no. Uspokójcie się najlepiej, no. Co wy za jakąś aferę odprawiacie, no? Jesteście jakieś popieprzone. No właśnie, i nawet to nie wnikam nawet. No, akurat, żebyście wiedziały, a nie, że się wyzywacie, nie wiadomo po cholerę dlaczego. No właśnie, no bez jaj, przecież to jest nie fair, przecież bez sensu się kłócimy. Jak bez sensu? A ty się nie wtrącaj, bo inaczej cię zabiję. No dobra, już dobra. Ale tak naprawdę to mnie nie denerwuj, bo jestem bardzo silna. Co ty po twoim trupie? No właśnie. Nic nam nie zrobisz. No właśnie. A to po trzecie to, żebyś wiedziała, to żebyś zamknęła pysk i żebyś nam nie przeszkadzała. No właśnie. A żebyś wiedziała to, kobieto, to słuchaj się słów. Uważaj, jak gadasz. Ja mam uważać, jak ja gadam? Ha! Co ty jakieś mi bzdury opowiadasz? No ty sama bzdury opowiadasz, a ty nie dramatyzuj, no. Kobieto, opanuj się wreszcie. Dziewczyny, może przestaniemy się kłócić, nie róbmy tutaj takiej wielkiej awantury albo afery. Nie wiem jak wy, ale no, nie róbcie ze mnie afery. Ja bym na twoim miejscu zrobiłabym to samo, żebym wyzywała twoją siostrę. Co nie, Agata? Jasne, Aurora. No, widzicie? A wy po co się tutaj wczepiacie? My się w ogóle nie wczepiamy. Właśnie o co ci chodzi? O gówno, żebyście wiedziały. Dobra, nieważne, ale no wiecie. Dobra, bez sensu się kłócimy, ale no okej. Nie róbmy z tego afery. Jak mamy z tego nie robić afery, jak dopiero co się kłócimy i dopiero wiecie o co chodzi. Ta, na pewno, Franie, żebyś wiedziała. Ta, na pewno. Żebyś Waleria wreszcie zrozumiała, żebyśmy afery nie robiły z tego. No a żebyś wiedziała, że wiesz, że bez sensu się kłócimy i jeszcze się rumienimy przez to.
Nawet nie żartuj. Przecież ja dobrze wiem, co mówisz. Ja też dobrze wiem, co mówisz, ale no okej, no bez sensu się kłócimy, ale no wiesz, tak bez sensu, ale no żarty żartami, ale no dziewczyny, możemy się przestać kłócić, bo tak naprawdę już nie będziemy wyzywały. Tak, ja mam nadzieję. Ja też. Co nam zrobicie? No nic. Kompletnie z tego nic nie wynika. No właśnie. No na pewno, ale no dobra. No to zmywamy się stąd, no nie będziemy stały jak nie wiem co. Jak posągi normalnie, no. Nie jesteście jacyś, nie wiem, dziwni. Sama jesteś dziwna i nawet nie dramatyzuj jeszcze do tego. Ja nie dramatyzuję, kobietę, tylko mówię, o co chodzi. No dobra, ale no to mówię, no. Bez sensu się kłócisz w ogóle, Waleria. Właśnie, bez sensu się kłócisz, nie wiadomo po co. A żeby była afera. Co afera? O co znowu? Jak to o co? Przecież o nic. A żebyś sraka wiedział. Kornelia, weź się opanuj, bo ktoś cię usłyszy najlepiej, bo jakiś, nie wiem, jakiś duch najlepiej. Dobra, idź do piekła i w ogóle, ale no. Dobra, bez sensu się kłócimy w ogóle, ale tak naprawdę to nie wiem, o co wam chodzi, ale no. Już się przestałyśmy się kłócić, bo ponieważ powiedziałyście nam kilka słów i się w końcu przestałyśmy się już kłócić. Co, żebyś wiedziała. Dobra, jeszcze chcesz afery? Jeszcze chcesz? Nie, no już skończyłam z tobą gadkę. No ja też właśnie skończyłam i co? Nic mi nie zrobisz. No to wiele z tego wynika. No. Kobieto, weź nie rób afery, bo tak naprawdę dziewczyny cię znowu nienawidzą. Eliza, o co ci chodzi? Czy ty jesteś, nie wiem, jakaś, nie wiem. Co ty masz w tej pustej kopule, powiedz mi? Ja nic nie mam. No właśnie, no to po co dodasz jakieś głupie zdanie? Słyszałaś to? Co? No jak to co? Eliza powiedziała mi, że coś tam, coś tam i nie usłyszałam dokładnie co. Eliza, co w tej pustej kopule masz, powiedz mi? Weź się zastanów, co robisz. Ale no, Waleria, o co ci chodzi? Jak to o co mi chodzi? Przecież powiedziałaś mi, że mnie wyzywałaś. Ja ci nie wyzywałam, kobieto. Przecież ja ci mówię, ja ci dobrze mówię, a ty mówisz, że jakiejś pustej kopule. Znaczy, no ten twój pusty łeb, znaczy się. W tym pustym łbie nic nie robisz. A ty nie zwracaj na to uwagi, Waleria, no. Nie, no bez sensu się kłócimy, no dobra, Maria, chodźmy stąd, bo naprawdę zaraz mi ten las szlak mnie trafi. No dobra. Fajnie się z wami gadało, ale no przepraszamy za aferę, ale no już nie, już to się więcej już nie powtórzy.
No ja mam nadzieję, no. A wy się mi tutaj nie pokazujcie na oczy. Właśnie. No właśnie, bo tylko wy sprawiacie kłopoty. No właśnie. A wy zmywajcie stąd, na co wy czekacie? Na oklaski? My nie czekamy na oklaski, paniusiu. Co? Na pewno. Zmywaj się stąd. Dobra, już idę. Chodź, Frania, nie słuchaj się tych, nie słuchaj się tych dziewczyn. O co ci chodzi? Jak to, o co mi chodzi? No żebyś wiedziała, to chodźmy już stąd. Chodźmy. Nie, no to chyba sobie jaja robisz. Dobra, fajnie się gadało i w ogóle, ale no tak naprawdę, no, postanowiłyśmy, że nie będziemy się wyzywały. To jest normalnie porażka, zaraz mi szlag trafi. Mnie też. Dobra, zmywaj stąd, bo naprawdę nie chcę cię widzieć już. Chodźmy do pudła, kochani. Chodźmy do pudła, kochani, nie będziemy się słuchali tych podłych gatek. No dobra, ale no dobra. Opanujcie się w końcu i następnym razem już powiem do Fiony kilka słów i na pewno się do siebie wrócimy, Dara. Nara i się mi tutaj więcej nie pokazuj. Na te tłuste twoje oczy. Dobra, dziewczyny. Sytuacja się opanowała i tak naprawdę teraz idziemy do chaty. Chodźcie do chaty, dziewczyny, nie będziemy się znowu wyzywać. Dobra. Chodź, Artur też i do domu. Nara. Nara.